Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Malaguti na dobry początek, riderstore kropka p l. Auta dla przyjaciół kropka p l, import pojazdów na zamówienie. Kamery Mio, nowa jakość nocnych nagrań. Sponsorem programu jest marka Indian Motorcycle. Witajcie w Motośladzie. Dziś w programie. W stajni motocyklowej pojawiła się nowa osoba. Maciek, młody inżynier motorsportu. Do warsztatu Vintage Garage trafiła Honda Joy z lat osiemdziesiątych. Enrico opowie o swoich pierwszych spostrzeżeniach z Republiki Południowej Afryki. Paweł, prowadzicie szkolenia motocyklowe dla ludzi, którzy zdobywają dzięki temu zawód, uczą się poprawnych odruchów w przypadku dotykania do motocykla, bo to wcale nie jest takie ewidentne.
Tak, jak najbardziej zajmujemy się szkoleniami motocyklowymi, tylko wszyscy szkolenia motocyklowe oczywiście kojarzą z nauką jazdy. My nie uczymy ludzi jeździć, nie bierzemy się za to. Uczymy ludzi naprawiać motocykle, uczymy ludzi obsługiwać motocykle na praktycznie każdym poziomie.
Wiesz, Magda była na takim szkoleniu, to wspomnienie tej sytuacji z obsługi motocykla, ale wróciła naładowana optymizmem i na, naprawdę w tej chwili wypowiada się na temat motocykla o wiele bardziej konkretnie, mimo że też nie była zielona, ale dowiedziała się bardzo wielu ważnych rzeczy właśnie dzięki temu szkoleniu dwudniowemu.
Bardzo nas to cieszy. Gdzieś kiedyś, nie ukrywam, że zanim zaczęliśmy szkolić, wydawało mi się, że wszyscy motocykliści są to ludzie techniczni, którzy bardzo doskonale znają się na swoich motocyklach. No bo w czasach, kiedy ja zaczynałem jeździć, a było to parę lat temu, no trzeba było się znać na motocyklu, żeby w ogóle się nim poruszać, tak? Rzeczy typu ustawianie zapłonu na dwie żyletki były standardem, bo szczelinomierz był czymś, co było trudno zdobyć. Natomiast każdy z nas umiał sobie to zrobić, umiał sobie to ustawić, o wymianie opon łyżkami nie wspomnę. Dziś jest to wiedza tajemna, tak? Dzisiaj mało kto potrafi to robić, motocykl może sobie kupić każdy, więc zachęcamy do szkolenia się, zachęcamy do zdobywania wiedzy, bo to na pewno po- pozwoli już nie tylko naprawiać motocykle, bo też nie, nie każdy chce je naprawiać, ale przede wszystkim na bezstresową eksploatację i co najważniejsze, powrót do domu.
E, właśnie. No i pojawia się w, w, u ciebie nowa osoba.
Tak, pojawia się u nas nowa osoba. Cała historia jest dość ciekawa, bo jak wiesz, zajmujemy się nie tylko szkoleniami, nie tylko mechaniką, ale mamy również team i klub sportowy, tak?
I gdzieś jeden z naszych partnerów, właściciel firmy Speed Day, Jacek Molik, zaproponował nam, żeby tutaj chłopak, którego zaraz zaprezentujemy, pomagał nam troszeczkę w tym sezonie przy wyścigach motocyklowych, tak? Chłopak, który będzie nam pomagał gdzieś tam na, powiedzmy, wyścigach, na padoku obsługiwać nasze motocykle, będzie nam pomagał gdzieś tam te motocykle jakby ogarniać, tak? Bo wiadomo, że zawody to nie tylko przyjemności, to nie tylko jazda, ale przede wszystkim masa, masa ciężkiej pracy w padoku. Musimy zadbać o to, żeby ten motocykl był sprawny, żeby kierowcy się nic nie stało, no bo niesprawnym motocyklem wyjeżdżanie na tor nie wchodzi w ogóle w rachubę. I ja stwierdziłem troszeczkę, że no fajnie, dobrze, mamy chłopaka, chłopak chce, natomiast byłoby dobrze, gdyby on praktycznie też coś potrafił zrobić. A dopiero potem się zorientowałem, że chłopak studiuje dość ciekawy kierunek. Jeden skończył, drugi zaczął, bo o tym będziemy tutaj głównie mówić. My natomiast zadbamy tutaj jako stajnia motocyklowa o to, żeby miał wiedzę praktyczną, bo sama teoria bez praktyki doskonale wiemy, czym się kończy. To tak jakby przeczytać książkę kucharską i uważać się za świetnego kucharza. No nie da się. Najpierw trzeba troszeczkę tych kartofli ugotować, żeby wiedzieć, ile je posolić. A każdy kucharz powie, ile? Tak na wyczucie.
No właśnie, i tu przechodzimy do ciebie. Studiowałeś w Wielkiej Brytanii, studiujesz jeszcze nadal.
Tak, zgadza się. Skończyłem inżynierię motorsportu na uczelni w Londynie. Teraz zacząłem nowy kierunek w Swansea, który się nazywa Inżynieria motocykli, tłumacząc na polski. Natomiast wiemy, jaka jest sytuacja w tym momencie i przyjechałem na święta. Zostałem do teraz po zamknięciu granic i brakowało mi bardzo tych warsztatów, brakowało mi złapania klucza w rękę i zdobycia doświadczenia technicznego stricte praktycznego.
Wiesz, ale to tak bardzo ambitnie brzmi, inżynieria motorsportu. Teoretycznie powinieneś wpaść tutaj do firmy i powiedzieć, to jest nie tak, to jest nie tak, ja to zaraz zrobię, wiem, wszystko to mam już przestudiowane, wyjaśnione. To jak to tam jest naprawdę? Ile jest praktyki?
No, Paweł się śmieje. Studia tak, na szczęście uczelnie w Anglii bardzo pokazują, jak różni się poziom nauki w Polsce versus na świecie. W Polsce, widząc po swoich znajomych, to jest czysta teoria. Tam, kiedy mamy teorię na zajęciach, idziemy od razu do laboratoriów czy do warsztatu i widzimy, jak to wygląda, jak prawa fizyki wyglądają na doświadczeniach w prawdziwym życiu. Natomiast biorąc pod uwagę tak stricte świat wyścigowy, to tego nie zaznałem. Dlatego też e, wielki ukłon do Jacka Molika, który rok temu wprowadził mnie w Polsce w ten świat. I tego, tego najbardziej chcę się nauczyć.
No dobrze, powiedz mi, bo wiesz, teoria teorią, ta nawet praktyka, którą tam na studiach w Anglii miałeś, jak się ma do tego doświadczenia, które zdobywasz tu właśnie u Pawła?
Jest to ogromna różnica i to są dwa światy, które trzeba od razu oddzielić. To, co ja sobie przeczytam w książce, czy usłyszę na wykładzie, a to, co zobaczę tutaj i dotknę na żywo i pojawi mi się ten obraz w głowie, jak, jak to działa, jak to wygląda. Są dwa różne światy, natomiast bardzo podoba mi się łączenie tych dwóch światów, czyli e, posiadanie teorii, wiedzy teoretycznej, którą mogę potem zaaplikować w prawdziwym świecie i rozumieć, rozumieć, jak to wszystko działa.
Dobrze, powiedz mi, czy wykładowcami na twoich uczelniach są jacyś byli zawodnicy?
Byli zawodnicy nie, natomiast teraz na, na aktualnych studiach są to ludzie, którzy głównie pracują w branży, najczęściej też wyścigowej. Po prostu są na tych torach i wiedzą, jak to wygląda od kuchni.
Wiesz co, naprawdę jestem pełen podziwu dla młodych ludzi, którzy mają taką pasję, przecież nie przypadkowo wybrałeś takie studia akurat, mają taką pasję i ją realizują. To jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze rokujące.
Mam nadzieję, szczerze mówiąc, zawsze myślałem o tych kategoriach pracy w tym, co chcę robić, a nie co powinienem robić, żeby zarabiać pieniądze, więc to jest dla mnie najważniejsze, żeby, żeby być szczęśliwym w, w swoim zawodzie.
Wiesz, po tych studiach, jak się oczywiście to świństwo wyniesie z, z tego świata, to, to świat będzie stał przed tobą otworem.
Mam nadzieję, to nie jest tak łatwe, jakby się mogło wydawać, szczególnie każdy, kto się ściga. Ja do, dopiero odkryłem od niedawna, że to jest tak mały światek i wszyscy się tak znają dokładnie, że żeby tam wejść, trzeba się wdrapać po tych drabinkach od samego dołu po samą górę i no nikt ci tego nie da, to jest po prostu wiedza i doświadczenie, które trzeba samemu zdobyć i na nie zapracować.
Wiesz co, powiem ci, że bardzo rozsądny młody człowiek i powiem ci, że no, będą z niego ludzie.
No tak zakładamy, tak? Inaczej byśmy w to nie szli. Natomiast liczymy na to, że pójdzie troszeczkę dalej, że nie ugrzęźnie na polskim padoku. Tutaj my pomożemy ile możemy, Jacek Molik również pomoże ile może. Każdy z nas do tego tą cegiełkę małą przyłoży i liczymy na to, że w MotoGP będą kolejne polskie nazwiska.
No i tak właśnie może się zdarzyć, że nie tą drogą dreptania po małym kroczku, tylko jednym wielkim strzałem nasz przyjaciel znajdzie się gdzieś w jakimś konkretnym teamie wyścigowym, chociaż wasz team, a, trzeba powiedzieć, też zacnie daje radę. Motocykl, który stoi przed nami, skopał konkurencję.
Tak, no to jest motocykl, który w naszej klasie, którą też gdzieś tam pomagaliśmy stworzyć, czyli w Twin sześćset pięćdziesiąt, zdobył Puchar Polski. O dziwo jest to ten motocykl budżetowy, który budowaliśmy. Na YouTubie przedstawiliśmy każdy kawałek jego budowy, łącznie z kosztami, z czasem poświęconym na to. Okazywało się, że ludzie tak troszeczkę bardzo sceptycznie, delikatnie rzecz ujmując, do tego podchodzili, że a, taki tani motocykl, tym się nie da ścigać. No były w stawce motocykle kilkukrotnie droższe, a ten wygrał. Tak, no umówmy się, to wygrywa zawodnik, tak? Wiadomo, że motocykl jest narzędziem, natomiast motocykl jest troszeczkę jak młotek. Jeżeli blacharz kupi sobie złoty, to nie znaczy, że będzie dzięki temu sam, sam, sam ten młotek samochody klepał, tak? Wiadomo, jeżeli będziemy mieć dwóch zawodników na bardzo podobnym poziomie, to wtedy zaczyna w grę wchodzić maszyna. Natomiast ludzie często błędnie kombinują, bo ludzie kombinują, żeby własny brak umiejętności przykrywać maszyną. Tego się nie da zrobić. Najpierw umiejętności, potem maszyna.
No i tym sposobem dowiedzieliśmy się czegoś na temat studiów w Wielkiej Brytanii dotyczących sportu motocyklowego, fajnego człowieka, którego miałem okazję dzisiaj poznać, podejścia do sportu w Polsce. No, żyć nie umiera. Dzięki wam wielkie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Sponsorem programu jest Triumph Polska. Marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Malaguti na dobry początek, riderstore kropka p l. Auta dla przyjaciół kropka p l, import pojazdów na zamówienie. Kamery Mio, nowa jakość nocnych nagrań. Sponsorem programu jest marka Indian Motorcycle. Na co dzień w warsztacie Michała pojawiają się klasyczne pojazdy, które znamy z ulicy, znamy je z polskich filmów, W S-ki, osy, S H L-ki, czasem trafi się jakaś Panonia, ale czasami bywają bardzo oryginalni goście. Słuchaj, to jest naprawdę ciekawy wynalazek, wygląda dość filuternie, powiem ci, ta Honda.
Tak, to jest Honda Joy, y, początek lat osiemdziesiątych i każdy, kto ją zobaczy, to zawsze ma takie pierwsze pytanie. Słuchaj, czy to jest pojazd dla inwalidy? Więc odpowiadam, nie, to nie jest pojazd dla inwalidy. A drugie zazwyczaj pytanie to jest takie, czy to jest pojazd elektryczny? Nie, to nie jest pojazd elektryczny.
Wiesz, ale to o, o tyle ciekawe urządzenie, że ma taką blokadę, która sprawia, że on jakby staje się sztywniejszy, nie można nim się złożyć w zakręt. Po wyłączeniu tej blokady, gdybyś to przełożył, tę dziwną, filuterną wajchę, to on by się po prostu wywalił natychmiast.
Tak, dokładnie. On by się wywalił natychmiast, to ta dźwignia, ten, ten hamulec, tak jak powiedziałeś, to nam zastępuje stopkę centralną, boczną. Po prostu blokujemy tył i on sobie sztywno stoi na wprost.
Wiesz, lata osiemdziesiąte, ale w tym motorowerku z silnikiem dwusuwowym już jest zastosowany dodatkowy zbiornik na olej. On sam dozuje sobie olej. Nie trzeba się martwić, nie trzeba mieszać tego oleju na stacji benzynowej. To jest duża wygoda.
Tak, to jest duża wygoda. Mamy do tego jeszcze wskaźnik poziomu paliwa, także bardzo bogato. Instalacja dwunastowoltowa, kierunkowskazy, światła stopu, także super.
Wiesz, no Japończycy byli dosyć pragmatyczni. Nikt się nie musiał przejmować za bardzo tym, co tam trzeba wlać. To wszystko widać od razu na tej, nazwijmy to, desce rozdzielczej. Jest też taki tryb ekonomiczny. Można sobie jechać bardzo ekonomicznie. Wszystko to wynika z tego, że patrzymy na nasz szybkościomierz, tam są specjalne znaki.
Tak, tam są specjalne znaki, tam jest taka dioda, która nas informuje, że jedziemy w miarę dobrą prędkością i bardzo ekonomicznie. Ona się zapala na czerwono.
Słuchaj, to, to jest urządzenie, które stało dość długo. Ty odpalałeś tylko ten sprzęt, czy robiłeś jeszcze jakieś dodatkowe prace, żeby był pełnosprawny?
Nie, ja tylko ten sprzęt odpalałem, natomiast to się wiązało z pewnymi wyzwaniami, gdyż był uszkodzony kranik paliwa. Jak się okazało, pasuje od chińskiego sprzętu, także to strzał w dziesiątkę. Druga rzecz, no był zapchany gaźnik, no takie rzeczy serwisowe po piętnastu latach stania, ale chodzi.
Wiesz co, dowożenie jedzenia w latach osiemdziesiątych w Polsce było rzeczą rzadko spotykaną. Raczej ludzie gotowali w domach, ten wszechobecny zapach bigosu na klatce schodowej to była norma, tudzież ziemniaczków z cebulką. Natomiast ten pojazd w Japonii służył właśnie do dowożenia jedzenia.
Tak, tak naprawdę to jest taki, można powiedzieć, pojazd do wożenia pizzy. No, z przodu ma ten bagażniczek, z tyłu ma bagażniczek, także myślę, że jakieś kobiety i, i jacyś dostawcy korzystali z tego sprzętu <laughs> dosyć mocno.
Wiesz, no dodatkowo pewnie mógł się pojawić w niejednym domostwie, bo to jest pojazd, który też się nadaje na drobne zakupy.
Tak, dokładnie. No tam, gdzie jest na ulicach duży ruch, duży tłok, taki pojazd wiele miejsca nie zajmuje, nie trzeba specjalnie mieć dużych umiejętności do jego kierowania, obsługa bardzo prosta, także idealny pojazd miejski.
Słuchaj, jakbyś porównywał taką Hondę z naszymi wyrobami z lat osiemdziesiątych?
Nie, no to nie, to się nie da porównać tego. Tutaj naprawdę nawet widać po tych czterdziestu latach te wszystkie plastiki się trzymają, wszystko działa. Także no, tym, co robiliśmy u nas lub tutaj gdzieś Europa Wschodnia, to nie można porównywać.
No dobrze, a jeszcze z ciekawości zapytam o silnik. Czy ten silnik, jak wiesz, był remontowany kiedyś, czy on od nowości tak chodzi?
Nie, on nie był remontowany, tutaj mamy na liczniku pięć tysięcy chyba ponad, ale to jest przebieg, z tego co się orientuję, oryginalny, bo jak zdjąłem te wszystkie osłony, to widać, że to się wszystko kupy trzyma, nigdy nie było to rozbierane, remontowane, chodzi bardzo ładnie.
No i tym sposobem w Motośladzie pojawiła się Honda Joy, powiew lat osiemdziesiątych, ale w Japonii. E, jak to było, czekaj, kamikadze to jest boski wiatr, a, a to jest Joy e, kamikadze. Proszę Państwa, pojazdy przeróżne trafiają się u Michała w garażu, jak mówiłem, czasami potrafi mnie zaskoczyć. Dzięki Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
Nie mogę śpiewać Free Nelson Mandela. Witamy z tymi dwadzieścia parę stopni rano w Johannesburg. Johannesburg. Nie wiem, jak to po polsku się brzmi. Bardzo sympatyczni ludzi. Pierwsze wrażenie super. Pamiętajcie zawsze wyłączyć póki coś ten roamingu, bo właśnie teraz będziemy eksperymentowali pierwszy raz tego eSIM. Where's the dance? Next. Spot reklamowy Sunglass tutaj w Johannesburg. Music and lights and pillow. Witamy, witamy, witamy. Nie robimy reklamy, ale już się to podoba. Thank you. In Polish, dziękuję. How do you say dziękuję? Dziękuję. Dziękuję, kochanie. Dziękuję. Dziennik Easy Biker Jones, a nie Bridget. Tak wyglądam, dwadzieścia pięć godzin podróż, było warto. Znowu czuję, że żyję. Znowu czuję, że mam tę energię, żeby poznać ludzi, żeby z wami przeżyć teraz te dwa tygodnie, które będę siedział, bo już w, w ciągu te trzy loty mamy tyle te kontaktu, tyle te ciekawe wydarzenia i oczywiście ta zmiana jest, że było wcześniej śniegu na moi tego, a teraz jest właśnie basen, klimatyzacja i od razu ja nie tracę czas. Chcę iść poznać Kapsztad. Jedziemy razem. A, na samym początku wygłupialiśmy się, ale to są te nasze damy, które będą z nami. Rozpoznajecie tam Ricardo i wyobraź sobie, że taki... Dzień dobry. Dzień dobry, Ricardo, witam. Bardzo, bardzo mi się podoba. Będzie ona zasłużyła dla naszej rundy, to są osiemset pięćdziesiąt czy osiemset?
pięćdziesiąt, te nowe modeli, właśnie będziemy testowali rzadko kiedy B M W. Ja lubię auto B M W, ale nie wiem dlaczego, wiem, że jestem tu wśród takich, e, tak, tak, talebanów od G S, bo moi koledzy e, wszyscy e, są e, miłośniki tego modelu, który dobrze się sprzedaje, więc obiektywne będziemy go testowali. Jako kolorystyka to są wersja Renato, how are you? Dzień dobry cię bardzo, miło ciebie zobaczyć. Jesteś z Laska, widzę, no wiemy, wiemy. Będziemy odpowiadali tę historię, kiedy on będzie miał ochotę. To jest taki podróż, który reprezentuje dla Renato e, taki e, odzyskania e, jego uczucie wolności, bo on jest motocyklistą całe życie. I jedno, niestety wypadek z, nie z e, G S tysiąc dwieście pięćdziesiąt, bo tu e, gadamy o skuter, którego rzucił i e, przez to e, on teraz e, odnajdzie siebie. Ta kolorystyka od tego e, tysiąc dwieście pięćdziesiąt to jest wersja normalna, tak? Nie Adventure. Jest e, moja faworytka, e, więc e, zobaczymy, zobaczymy. Bardzo obiektywne będziemy e, testowali i powiedzieli. Nie tracimy czas, od razu szukamy nowe e, e, ciekawostki, ale mamy też załatwić sprawy techniczne, więc tę kartę do telekomunikacji, ale od razu przedstawię wam Paweł z maska, wersja bez maska. <laughs> Nasze e, prawie jedyne, które trzyma ta polszczyzna na poziomie, bo wiecie, że ze mną będzie trudniej. Paweł Kapstad, ale taki pogoda nie można nie być obojętny do motocykli. Mówię ci, że ta Husqvarna e, bardzo, bardzo mi się podoba. siedemset jeden prawdziwe enduro, istnieje taka wersja dziewięćset jeden, który będzie się nazywał Norden prawdopodobnie. Bardzo, bardzo oryginalne. E, szwedzka mieszana już z K T M, bo taki model korzysta e, z silniki już prawdopodobnie robione przez K T M, które korzystają z ten olej, który bardzo dobrze znamy od firma e, Motorex. Ścigacze nie, e, nie brakują, bo mamy też taki troszeczkę starsza e, Honda C B R i e, Suzuki, które fajnie wyrówna ten model tysiąc, więc o motocykla od razu zaczynamy się przejmować, ale to, co komentujemy z Paweł, jest następujące. Kapstad żyje. Kapstad ma te swoje knajpy otwarte.
Zapraszamy na premierowy odcinek Motośladu w czwartek o dwudziestej drugiej. Poprzednie odcinki Motośladu możecie zobaczyć na Facebooku oczami Ostrego.
Sponsorem programu jest Triumph Polska. Marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Malaguti na dobry początek, riderstore kropka p l. Auta dla przyjaciół kropka p l, import pojazdów na zamówienie. Kamery Mio, nowa jakość nocnych nagrań. Sponsorem programu jest marka Indian Motorcycle. Partnerem medialnym programu jest Antyradio.